Gdy ostatnio czekałem na koleżankę na przystanku tramwajowym, to zwrócił moją uwagę śmietnik, który był przepełniony śmieciami. Nie było już zupełnie miejsca na kolejny papierek po batoniku i miejsce dookoła tego śmietnika też było całe zawalone śmieciami. I to była już któraś z kolei taka sytuacja i tak się zacząłem zastanawiać, ej, o co chodzi? I wyszło mi, że my jako ludzie jakby no ten konsumpcjonistyczny styl życia nas troszkę chyba idzie to w złym kierunku, bo nasze śmietniki, które zostały zaprojektowane x lat temu, już nie wyrabiają, bo nasze nawyki się zmieniają i tak się zastanawiałem, jakby rozwiązać ten problem, nie? Pierwsze, co mi przyszło do głowy, to, że powinniśmy w sumie mieć teraz większe śmietniki, bo naprawdę każdy z nas może sobie pozwolić na więcej rzeczy do kupienia i to od tak, nie? Idziemy tutaj, cyk, kupujemy sobie buteleczkę wody, a później jeszcze opakowanie chipsów i wiele różnych innych rzeczy. Ale potem sobie zdałem sprawę, że to nie jest rozwiązanie, że powinniśmy właśnie zacząć od siebie, powinniśmy zmienić swoje nawyki i przestać próbować siebie uszczęśliwić materialnymi rzeczami, bo to jest droga na skróty, droga, która do niczego nie prowadzi. To jest takie myślenie bardzo krótkoterminowe, trochę jak ćpun, który jest uzależniony od danej substancji i robi wszystko po to, zrobi wszystko, żeby po prostu uzyskać tą substancję i poczuć się na chwilę lepiej, nie? Ale w dłuższej perspektywie czasu tylko się jeszcze bardziej pogłębia swoje uzależnienie. I tak sobie zacząłem zastanawiać, skąd ten konsumpcjonizm się bierze w tych wszystkich ludziach, nie? I właśnie może o to chodzi, że próbujemy się uszczęśliwić takimi rzeczami, zamiast podejść do tego od zupełnie innej strony. Nie próbować poprzez rzeczy materialne, zewnętrzne siebie uszczęśliwiać, tylko powinniśmy właśnie od wewnątrz czerpać to takie szczęście, no bo wtedy jakby będzie trudniej nam je zabrać i to będzie bardziej trwały efekt. I co można zrobić? Można na przykład zacząć trenować, zacząć stosować codzienny trening wdzięczności. Pod koniec każdego dnia zadać sobie pytanie, za co jestem dzisiaj wdzięczny, wypisać 5 rzeczy. I ja stosowałem przez rok taką praktykę i widzę rzeczywistą poprawę jakości swojego życia. I w pewnym momencie dochodzisz do takiego etapu, że jesteś szczęśliwy za to, wdzięczny, że na przykład świeci słońce albo że mogłeś porozmawiać ze swoją mamą. I chodzi też o to, żeby nie robić tego tak mechanicznie, tylko rzeczywiście, żeby się na tym na chwilę zatrzymać i to poczuć, wczuć się w ten stan i zwizualizować sobie, jak ta wdzięczność i to szczęście pochłania cały twój organizm.
A my działamy trochę jak jakieś roboty, które ciągle muszą jakiegoś mana fluida, ciągle musimy zarzucać sobie jakąś miksturę, ciągle musimy wlewać w siebie jakieś takie specyfiki technologiczne, które mają nam właśnie, mają nas pobudzać, robić jakieś wyrzuty serotoniny i dopaminy, nie? Jakby okej, to jest wszystko w porządku, ale w kontrolowanych ilościach, w zrównoważonej dawce. I co jeszcze mogę powiedzieć na ten temat? Nie chcę, żeby to też zostało odebrane jako takie narzekanie, bo ja nie przepadam za tego typu filmami w internecie, gdy jest jakiś chłop, który opisuje problem. Często to się kończy też na tym, że on po prostu skupia się na problemie. Ja tutaj przy okazji opisywania pewnego problemu podaję też rozwiązanie. Myślę, że to jest istotne, ale nie chcę, żeby ten film miał wydźwięk taki negatywny i narzekający. Tylko, no właśnie, to jest dość trudne, że jakby opisując problem, może widzę w tym i kilka pozytywów. To jest na przykład dla was, architekci, okazja do tego, żeby więcej zarobić. No bo ja teraz wam daję problem, który rzeczywiście występuje, więc jeśli tworzysz miasta, projektujesz, jak wyglądają osiedla, to możesz to zaproponować i jakby usprawnić jakoś działanie tych śmietników. Nie wiem, powiększyć je jakoś, czy pod ziemią zrobić jeszcze dodatkową przestrzeń na te śmieci, żeby ludzie, którzy mieszkają w bardzo bogatych osiedlach, do których nie przemówisz, to żeby mogli sobie rzeczywiście wrzucać te śmieci i żeby nie robił się syf.